Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Emil z tej strony z emsc2.tv. Jeżeli ktoś by tego jeszcze nie wiedział, to właśnie się dowiedział, proszę Państwa, tak zwane brązowe przedszkole, czyli nie każdy może być progamerem, ale każdy chciałby być i chciałby się też trochę pobawić. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest brązowe, tudzież drewniane przedszkole, i ja nawet nie pamiętam nazwy własnego cyklu. Drewniane przedszkole, nie brązowe. W ogóle to miały być kroniki drewnianego przedszkola, chyba tak to miało się nazywać. Otóż jest to seria, jakby ktoś nie wiedział, w którym pokazujemy graczy troszeczkę słabszych, w tym wypadku mamy graczy ze srebra, którzy próbują coś tutaj ciekawego ugrać. Czy uda im się coś ciekawego ugrać? No cóż, to zobaczymy za chwilę, gdyż, o proszę bardzo, Murawka to gracz z Polski, więc mamy już polskiego gracza. Cały pomysł na tą serię jest mniej więcej taki, aby było zabawnie, więc mój komentarz nie będzie w żaden sposób nawet podchodził pod profesjonalizm. Ich gry nawet nie będą się zbliżały do poziomu profesjonal, to jest tak ćwierć amatorski poziom, powiedzmy sobie tak, i hi to Poland, tak więc Coyote, siemasz człowieku, siemacie ludzie. Jakby ktoś nie wiedział, wróciłem już z USA i zacząłem streamować. Nie będę wam mówił, na jaką imprezę zostałem ostatnio zaproszony, bo troszeczkę mi nie wypada o tym mówić. Możecie się może jakoś się domyślić, o co w tym wszystkim biega. No ale zostałem na fajną imprezę zaproszony do streamowania i będę to streamował już niedługo, trochę więcej info, ale spoilerów żadnych na dzień dobry nie będę tutaj oczywiście wam dorzucał. Co się tutaj ciekawego dzieje? No cóż, na razie przy 12, przy 15 został Coyote postawiał ekspansję, oczywiście ładnie, pięknie, natomiast jeżeli chodzi o Murawkę, ten zablokował tutaj sobie supply depot, że przeciwnik nie mógł wbić się do środka, bardzo mądrze, zupełnie nie brązowo, ale jak już mówiłem, to jest srebro, to jest liga srebrna, więc przyjrzyjmy się, czy na pewno srebrno, jak najbardziej, jak widzimy, aktualne APM u Zerga wynosi 0. Tak więc myślę, że chłopak sobie poszedł po prostu po herbatkę, po kawkę, już podskoczył do obłędnych 10 akcji na minutę, więc ale szczerze powiedziawszy, pamiętajcie, im mniejszy APM, tym więcej mądrych decyzji, tym więcej mądrych kliknięć na każdą minutę gry, więc mniejszy APM, tym lepiej. No dobra, Zerg się już tutaj rozprostował kości, najwidoczniej ogon wyciągnął i ogonem zaczął walić o klawiaturę, jakkolwiek dziwnie to zabrzmiało i prosiłbym bardzo mocno, bez żadnych podtekstów. Tak więc ekspansja Coyote jest na razie trochę standardowo, więc taka mała informacja, jakbyście chcieli wysyłać replaye z brązowego przedszkola, przede wszystkim Zero Kamperiady, na mail emstarcraft@gmail.com. Ja tych meczy nie oglądam, mam tutaj swojego miłego kolegę, który ogląda, jest za mnie i on podsyła mi co ciekawsze. Mówił, że ostatnio trochę takie dziwne to było, raczej nie brązowe, abym powiedział failowskie, failowskiego nie chcemy. Dobra, zobaczmy, co się dzieje, więc czy byśmy mieli zobaczyć ścianki ze strony Murawki, bo widzę, że jest tutaj Techlab dorzucony, jest jedna faktorka, podwójny gaz, gdzie cały gaz nie jest wydobywany, z tego co doskonale widzę. 6 lingów w drodze, bo jak wszyscy wiemy, 6 lingów jest potrzebnych Dwa Queeny również są pięknie, ładnie. Tutaj na razie standardzik pod standardami. Coyote już wybiega, już zobaczył, co się tutaj dzieje. Za chwilę straci swoją dronkę. Nie, ta uciekła w ostatniej chwili. Odbiło się to od jej pancerza całkowicie i nic złego. Oho, proszę bardzo, armory dorzucone. Do tego wszystkiego mamy jeszcze reaktor i chyba w tym momencie mogę powiedzieć, że to jest replay jeszcze sprzed patcha, gdzie hellbaty od razu były przegięte. Czyżby jakieś tutaj hellbaciątka miały się szykować ze strony Murawki? Chciałby coś takiego pokombinować. Na razie minerały dosyć standardowo. O, proszę bardzo, co Coyote kombinuje. Tak więc Coyote postanowił zrobić double expand, ale co on będzie się tam bawił? On jest hipsterem, jestem hipsterem i stawiam double expand, drugą bazę na dole, na miejscu przeciwnika, a żeby miał. A co on sobie myśli, że będzie tutaj przyjmował? Widzimy, że tutaj 30 poziom u Murawki już jest, więc dosyć wysoko, trzeba to przyznać. Zaszalał sobie chłopak, ciekawe, czy w 1 na 1 to ugrał, czy też może w 2 na 2, czy 3 na 3. Ja powiem szczerze, jeszcze nie udało mi się zdobyć 30 poziomu żadną rasą, jestem taka ciapa, więc duża ilość lingów się zbiera, do tego Roach Warren jest dorzucone. Co on tu będzie najlepszego kombinował? Czy Murawka wie, co się tutaj dzieje? Na razie nie wie, na razie nie ma pojęcia, dostawia kolejne faktory, kolejne budynki, kolejną faktorkę, tak więc dwie faktorki, produkcja Marines, Maruderów, do tego wszystkiego Stimpack z dwóch gazów, trochę mało tutaj może być, chyba że nie będzie produkował żadnych siege tanków, tylko i wyłącznie Hellbaty. Mam wrażenie, że to za chwilę się będzie działo. Na razie nic się aktualnie nie dzieje z tego, co widzę, na razie cisza i spokój, Stimpack w drodze, Zerg. No proszę bardzo, ma trzy dronki i co on tutaj postawi? Obstawiam, że Spine Zerg sobie podstawi, więc Zerg bawi się w Katsa. No, o Katsie może dzisiaj nie porozmawiamy, ale Katz to jest taki fajny Zerg, który lubi właśnie takie dziwne rzeczy odstawiać, więc Zerg bawi się w Katsa. Zobaczymy, jak wyjdzie mu tutaj udawanie gracza z Ameryki Południowej, mam nadzieję, albo z USA. Mam nadzieję, że właśnie nie sfailowałem, totalnie nie znając graczy, chyba nie z USA. Więc okej, mamy dosyć ciekawy build, Marudery kontra Hellbaty. Gdyby tutaj ten miły gracz Murawka robił coś takiego, jak chciał zrobić jakąś ekspansję, to aktualnie miałby przechlapane, bo nie miałby jak wyjechać, a jak widzimy doskonale są trzy marudery, marudery takie fajne jednostki przeciwko jednostkom opancerzonym i budynkom opancerzonym niszczą to w trymiga. Jak wygląda ekonomia aktualnie? 28 do 26 w ilości harvesterów, trochę lingów czeka, no cóż, lingi nie będą miały szczęścia z tymi Hellbatami. Roachy żadnych nie widzimy, dwa spiny kończą się robić, jeden spine kończy się robić, tego wszystkiego lair, wydobycie trwa z dwóch baz namiętnie, no i już tutaj Murawka zobaczył, co się dzieje, podbiegł, zobaczył, jak wygląda armia. Jak ja bym zobaczył taką armię, to bym się osobiście mocno przeraził i bym przestawił spiny, żeby były w jednym rządku, żeby atakowały razem. Przestawmy spiny, żeby wszystkie na raz atakowały. Nie, on tego nie zrobił, dodał bezpośrednio sobie larwę. Tutaj Murawka się z lekka zablokował na rampie, wpadł na pomysł, żeby podejść trochę dalej. Jak widzimy, szybko spine jeden pada, jeden spine zabity. Queen za chwilę przestanie istnieć, lingi ruszają do boju. Tak, oczywiście lingi na Hellbaty to jest to, co powinno być. I nawet to zadziałało, bo Hellbaty nie atakowały nic w tym momencie. Ekspansja chyba za chwilę zostanie zniszczona, bo został tylko i wyłącznie jeden spine, a wyobraźcie sobie, gdyby były trzy spine, to jest z przodu, jak byłoby łatwiej, jak byłoby przyjemniej, jak byłoby lepiej. No i ten Zagrywka a la Katz chyba nie zadziałała. Czekają lingi aktualnie w tym momencie, no i chyba już wie doskonale Coyote, że straci tą bazę. No i co teraz zrobić? Straci bazę, produkuje tutaj sobie roache. Roache mają gdzieś daleko uciekać, chyba lepiej, żeby stargetować od razu jednostki. Szykuje się lingami, chce to obronić w ostatniej chwili. Teraz zaatakował właśnie, czy Broodlingi atakuje razem ten, zobaczmy, hellbaty się zatrzymały, hellbaty nie walczyły, hellbaty się nie ruszyły, to była piękna zagrywka, no i teraz spróbować wbić się tam gdzieś do środka. To się jednak nie uda, bo już nowe jednostki się pojawiają i kto jest w plecy, kto jest do przodu. No zobaczmy, 28 do 25 w ilości harvesterów, dosyć duża ilość overlordów. Dlaczego jest tyle overlordów? On chciał teraz przelecieć nad tymi jednostkami, zrzucić creep i zasłonić im niebo, a oni będą mówić, więc będziemy walczyć w creepie. Ech, dobra, więc widzę, że jako że wyjechałem za granicę, to troszeczkę mój żart się stępił jeszcze bardziej. Nie wiem, czy jest możliwe, żeby stępić coś, co jest totalnie tępego, ale najwidoczniej mi się udało. To w tym momencie. No, teraz bardzo ciekawa sytuacja. Jest speed na roachach na 25, 28 harvesterach do 25. No i armia się robi coraz mocniejsza. Jak z tym walczyć? No, szczerze powiedziawszy, w tym momencie może być to dosyć ciężkie. Dlaczego? No cóż, marudery idealne na roachach, lingi to nie powinny się zbliżać i znowu murawka się z lekka zablokował, na mówię wyszedł. To nie jest dobry pomysł. Ależ ładne, piękne barbecue, wszystko zostało zjedzone całkowicie. I mam te dziwne wrażenie, iż nie wiem, co dalej może wykombinować sobie tutaj zerg. Na pewno nie wysyłać pojedyncze roache na spacerek. Nie, to nie był dobry pomysł. Ewidentnie nie był dobry pomysł. Tym razem to też nie był dobry pomysł. Może Coyote wpadł na taki pomysł, że złoży w ofierze. Jak Aztekowie składali w ofierze bogom dary, żeby się tutaj nic nie stało. Cztery roache poszły jako dary. Jednak tutaj czerwony Bóg jest, czerwony młody Bóg jest niezaspokojony. Nie wiem dlaczego młody, ale tak się mówi, jak młody Bóg jesteś. Więc trochę lingów, trochę roachy. Nie jestem w 100% pewny, czy ta armia wystarczy do tego wszystkiego. Jeden medivac, żeby leczyć hellbaty. Hellbaty jeszcze przegięte 30 energii. Tutaj jest 30 HP, przepraszam, 30 obrażeń zadają, dokładnie tak. Speed na roachach za chwilę będzie gotowy, dużo lingów. Bane'y byłyby dobre, aby Bane'y się rozwaliły na hellbatach, bo lingi są totalnie nieprzydatne, co właśnie doskonale zobaczyliśmy. Dwie salwy i ginie ling, tak jak w tym momencie gdzieś tutaj krąży w prawo, w lewo roach, jeden próbował uciec, cała armia została otoczona, dronki rzucają się do boju, ależ będzie smacznie, ależ będzie cudownie. Mniam, mniam. Głodny jestem swoją drogą, wstałem dzisiaj o godzinie 13, więc oj, trochę późno człowiek wstaje. Roach jak zwykle sobie grzecznie tutaj gdzieś chodzą. No żałuję, że nie było tych banelingów. Banelingi w tym wszystkim i naprawdę by pomogły. Hellbaty by zginęły ekstremalnie szybko, lingi by tutaj nic nie zrobiły. Potem lingów trochę wysłać na te marudery, no ale to i tak jest 25 do 22 w ilości harvesterów. Kolejne hellbaty się pojawiają. Mikro na poziomie obłędnym 130 do 103 z kawałkiem. I teraz tak się zastanawiam, czy ktoś mi tutaj nie podesłał momentami ustawionego meczu. Mam nadzieję, że nie, no ale to było i tak dosyć ciekawe, tak więc One Base zaszalał sobie. Jeszcze dwa lingi próbowały, aj, nie ma. Ale widzicie, idealnie hellbaty widać, że tam chyba siedzą kobiety w sobą, bo bezpośrednio, pozdrawiam wszystkie panie, bezpośrednio lingi pod marudery postawiły przypieczone, idealnie marudery. No cóż, i hellbaty wykończą resztkę tych chyba roaczy, czy jeszcze nie zapakował, no nie udało się, nie udało się to niestety, mało brakowało, ekspansja będzie przyjmowana i dalej zerg, no nie ma takiej wielkiej tragedii, przy czym zerg, zobaczmy tylko jedną ciekawą rzecz, ma tylko 40, zerg ma tylko 20, 30 supply'u armii i ma też kontrę na przeciwnik, ma po prostu bezpośrednio na nią kontrę. Tutaj chyba był lekki fail z taką ilością overlordów. Wydaje mi się, że niepotrzebnie 4 overlordy na raz zrobił. Chciał zakryć tutaj creepem przeciwnika. To się jednak nie udało. Rusza swoimi roachami bezbłędnym oddziałem roachy, ilość 6, 6 roachy, kolejne dwa podchodzą, to już w tym momencie mamy ich 8, dobrze liczę. Tak, idealnie jest 8 roachy, więc... No i to było na tyle, tak naprawdę nie wiem, co tutaj próbuję szczerze powiedziawszy komentować, mam wrażenie, że to będzie już koniec, więc skoro to już będzie koniec, myślę, że jednak zdradzę, mogę lekko zdradzić, co kiedy będę streamował, ale też bez przesady, zbyt dużych spoilerów nie będę rzucał, mam nadzieję, że się sami domyślicie, ale powiem wam jedną rzecz, to będzie do tej pory największa impreza, którą miałem przyjemność streamowania dla was, a co to będzie i kiedy, nie mówmy, nie zdradzajmy tej tajemnicy, więc base race, wymiana baz, zobaczymy, czy te 10 roaczy da radę, 14 łącznie, wygrać przeciwko 8 maruderom, 8 hellbatom i 2 medivakom. Mam wrażenie, iż nie, więc próbuję się tutaj pościgać i jeszcze są niszczone te chlaby. No on sobie czeka na fajka, nie wiem na co, może czekasz, powie na co będę streamował, ale ja nie zdradzę na razie tej wielkiej tajemnicy dziejowej. I jest jeden spine, ten spine jest potrzebny, czy zdąży się udać, jeżeli spine będzie gotowy, to spine wytrzysta spine i... Dobra, spine jest w paru częściach, on jednak wykiełkuje po pewnym czasie, będą mniejsze kawałeczki i okej. Dobra, innymi słowy, dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę, było miło i serdecznie, chyba nikt tego nie wygra. Zapraszam do wysyłania dosyć ciekawych replay, bo jak już mówiłem, dostałem ich dużo, kolega tutaj przejrzał, no i dużo było takich, na przykład długa, długa kampa, nie wszystkie jeszcze zostały przejrzane, oczywiście długa kampa, a potem nic, nie lubimy kampy. I oczywiście to nie muszą być tylko gracze z brązu, może być srebro, mogą być nawet grandmastery, dlaczego by nie? Śmieszne gry też pod drewniane przedszkole podchodzą. No dobra, jeżeli się podobało, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, do pisania komentarzy i do zgadywania, co będę niedługo streamował. Może ktoś da radę odgadnąć na to, co ja będę streamował. Na razie, cześć wszystkim!